Ciche serce na każdy dzień. Serce i umysł człowieka atakowane są ciągle przez zło, by powstał niepokój i błędy. I wielkiego wysiłku potrzeba, aby nie ulec, aby nie dać się omamić podstępnym zakusom zła, ukrytym pod pozorami dobra i racji. Czuwajcie więc i chrońcie się we mnie, chrońcie w moim sercu wasze serca i umysły. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.